Zachowane po dziś dzień w wielickich podziemiach kaplice oraz obiekty sakralne prezentowane na wystawie Sacrum w dziedzictwie solnym w podziemnej ekspozycji Muzeum Żup Krakowskich stały się inspiracją do stworzenia szlaku pielgrzymkowego Szczęść Boże. Szlak powstał z inicjatywy Kopalni Soli w Wieliczce przy współpracy Muzeum Żup Krakowskich.
Specyfika pracy w kopalni, czyhające na górników zagrożenia, kierowały ich myśli ku Bogu i patronom. Wpłynęły także na wykształcenie się wyjątkowej pobożności, ale przede wszystkim na powstanie licznych miejsc kultu.
Przed rozpoczęciem pracy zawsze odbywała się msza święta, w której uczestniczyli górnicy i później dopiero z kagankami rozchodzili się na swoje stanowiska pracy. Dlatego przez ten 700-letni okres działalności kopalni na terenie kopalni wykonali 40 kaplic.
Tradycja budowania kaplic w kopalni soli Wieliczce sięga XVII wieku i jest to fenomen na skalę światową. Najstarsze ikonograficzne przedstawienie kaplicy widoczne jest na winiecie Hondiusa z 1645 roku. Widać tam ołtarz, na nim krucyfiks. Prawdopodobnie jest to kaplica Kunegundy na Boczańcu, która powstała jako wotum za ugaszenie dużego pożaru w szybie Bonar w tym samym roku. Sama kaplica zresztą też zostaje zniszczona w czasie kolejnego pożaru w roku 1697.
Turyści, wędrując po trasie turystycznej, mogą zobaczyć dwie oryginalne kaplice. Kaplicę Świętej Kingi oraz najstarszą kaplicę, kaplicę Świętego Antoniego, w której pierwsza msza już była celebrowana w roku 1698. Również mogą zobaczyć kaplicę Świętego Jana, w której w tej chwili się znajdujemy. Jest to oryginalna drewniana kaplica, która była wykonana w roku 1859. Znajdowała się na poziomie pierwszym w komorze Lipowiec i w 2005 roku została przeniesiona i włączona do trasy turystycznej. Również turyści mogą zobaczyć kaplicę Świętego Krzyża, która została wykonana z elementów przeniesionych z kaplic znajdujących się na poziomie pierwszym.
Wyposażenie dawnych kaplic, malowidła, ryciny i prace rzeźbiarskie znalazły swoje miejsce na stałej wystawie Sacrum w dziedzictwie solnym.
Obiekty prezentowane na ekspozycji Sacrum w Dziedzictwie Solnym w ekspozycji podziemnej Muzeum Żup Krakowskich pochodzą przede wszystkim z nieistniejących podziemnych kaplic. Trafiały do zbiorów dzięki penetracjom i inwentaryzacjom podziemnych wyrobisk. Na szczególną uwagę zasługuje obraz z przedstawieniem Anioła Stróża z 1691 roku, namalowany na desce. To najstarsze malowidło, jakie zachowało się z podziemnych kaplic. Obraz ten znajdował się we wnęce w komorze Zaurał. Szczególne wrażenie robi patrzenie na wizerunek Anioła Stróża wtedy, gdy w tle słychać pieśń Salve Regina. Śpiewają ją górnicy zjeżdżający na linię. Do 1787 roku Górnicy mogli uczestniczyć we mszy świętej przed rozpoczęciem pracy. Potem, kiedy zezwolono im tylko na 3 msze w ciągu roku, zjeżdżając do kopalni czy też schodząc po schodach, modlili się albo słowami modlitwy, albo religijnej pieśni.
Gdy się w te ciemne podziemia spuszczamy, Ciebie o pomoc, o Boże, błagamy. Do Ciebie zanosim serdeczne błaganie. Racz naszej pracy błogosławić, Panie.
Uwagę przyciąga dużych rozmiarów obraz świętej Kingi. Namalowany został przez Ferdynanda Olesińskiego, ucznia Jana Matejki, w 1895 roku i od początku przeznaczony był do ołtarza głównego w kaplicy świętej Kingi. Był tam do roku 1915, następnie zamieniono go rzeźbą solną, natomiast on został przeniesiony do sąsiedniej komory Erazma Barącza. W końcu znalazł się w zbiorach muzeum. Na ekspozycji posiada specjalną aranżację, której zadaniem jest przypomnienie pierwotnej funkcji obrazu. Warto też zwrócić uwagę na to, co przedstawia. Jest to bardzo piękna ilustracja do legendy wiążącej się z początkami kopalni soli. Królewna Kinga, przed nią górnik wychodzący z szybu, trzymający w ręce bryłę soli z pierścieniem. Ale najliczniejsze w podziemnych kaplicach były przedstawienia ukrzyżowanego. Na ekspozycji prezentowanych jest kilka krucyfiksów pochodzących od XVII do XIX wieku, z których na szczególną uwagę zasługuje ten największy i najbardziej okazały. Prawdopodobnie pochodzi on z kaplicy Świętego Krzyża z komory Lizak. Z tej samej kaplicy pochodzi piękna XVII-wieczna rzeźba Matki Boskiej Zwycięskiej, która obecnie zdobi kaplicę Świętego Krzyża na trasie turystycznej. Jednocześnie jest przykładem wędrujących obiektów sakralnych, bo kiedy górnicy przechodzili do innego miejsca pracy eksploatować sól, zabierali ze sobą wyposażenie kaplic. Te kaplice służyły im na co dzień, musiały więc znajdować się w pobliżu ich miejsca pracy. W ekspozycji znajdują się także dwie solne rzeźby świętej Kingi i świętej Barbary, które wykonał górnik rzeźbiarz Józef Markowski na początku XX wieku. Te rzeźby znajdowały się kiedyś na trzecim poziomie kopalni przy szybie Daniłowicza. I jeszcze jeden obiekt, niewykonany do podziemnych kaplic, ale związany z kopalnią. To obraz namalowany przez Jana Matejkę, przedstawiający świętą Kingę.
Do świętych patronów wielickich górników zaliczał się również święty Klemens, którego polichromowana, złocona figura zdobi podziemną ekspozycję.
Cenną dokumentację ikonograficzną stanowią rysunki Sejkoty pochodzące z pierwszej połowy XIX wieku. To właśnie dzięki nim możemy zajrzeć do wnętrza kaplic. Kaplicy świętego Antoniego, świętego Krzyża tzw. Pistla, świętego Krzyża w komorze Blum i Kunegundy na Boczańcu.
Kultywując religijność górników, otwarto szlak pielgrzymkowy na trasie turystycznej pod nazwą Szczęść Boże. Turyści, wędrując szlakiem pielgrzymkowym, zwiedzają, można powiedzieć, 2/3 trasy turystycznej, którą zwiedzają normalnie turyści, Ale oni zwiedzają bardziej pod kątem tych miejsc sakralnych, jak kaplice. Na trasie turystycznej została otwarta droga krzyżowa, gdzie są wykonane piękne drewniane stacje drogi krzyżowej przez rzeźbiarzy z naszej pracowni rzeźbiarskiej Pawła Janowskiego i Piotra Starowicza. I te grupy pielgrzymkowe również mogą uczestniczyć w drodze krzyżowej. W czasie zwiedzania można również odprawić w tejże kaplicy świętego Jana mszę świętą. Jeżeli będą chcieli, również mogą odprawić sobie drogę krzyżową, jako że to nie koliduje z ruchem turystycznym.
Obserwując ruch turystyczny na trasie pielgrzymkowej Szczęść Boże, można stwierdzić, że taka forma zwiedzania Muzeum Żup Krakowskich i trasy turystycznej zdobywa coraz większą popularność.